Sprawa pani minister Wasiak i PKP, bo ona, jeżeli działała dobrze, jeżeli była specjalistką, ja zakładam, że tak, bo przecież gdyby była niekompetentna, to na pewno pani minister Ewa Kopacz nie wzięłaby jej do rządu, więc zakładam kompetencje mimo wszystko, to przecież wiedziała, jaką umowę podpisuje z jednej strony i wiedziała, jaką odprawę dostanie. I mogła zapobiec temu kryzysowi, który został wywołany. Bo to też jest kwestia, ja wiem, że to zabrzmi tak może górnolotnie, ale pewnej etyki. I w momencie, kiedy mamy spółkę w dosyć trudnej sytuacji, a PKP jest w sytuacji trudnej, spłaca olbrzymi dług, wiemy, jak funkcjonuje kolej, to wzięcie pół miliona, szczególnie, że się de facto awansuje, bo idzie się służyć państwu wprost, czyli bycie ministrem, to dlatego bulwersuje. I powinna była pani minister Wasiak, przewidując, że taką ma umowę, taką może dostać odprawę, zapobiec temu kryzysowi. Można zrezygnować z takiej odprawy, można wystąpić o zmniejszenie. Myślę, że są mechanizmy. Natomiast kolejna rzecz, która jest przedziwna dla mnie, to jest to zresztą, z czego pani redaktor zaczęła, że Platforma Obywatelska miała 7 lat na zmianę. Od 5 lat leży projekt ustawy, a dopuścili do tego, żeby wywołać taki kryzys, kolejny zaufania dla klasy politycznej. Bo ludzie się też bulwersują tym, że oto premier pomaga swojemu dobremu pewno ministrowi znaleźć pracę bardzo intratną. Ludzie bulwersują się tym, że ktoś dostaje odprawę pół miliona, chociaż de facto awansuje, a mogli temu zapobiec. I stąd też jestem w ogóle zdziwiona panem Ostachowiczem, który uchodził za wspaniałego specjalistę od wizerunku i pozwolił sobie na zrujnowanie wizerunku swojego, katastrofę medialną dla premiera Tuska w Polsce, katastrofę medialną dla Ewy Kopacz i to, że ona w ostatniej chwili wybroniła się, to wcale nie zostanie jej zapomniane.
Katastrofę medialną własną.
I jak wszyscy siedzimy przy tym stole, może z wyjątkiem pana Pawła Zalewskiego, będziemy to wypominać, bo to jest naszej opozycji obowiązkiem. Też jestem zdziwiona takimi błędami. Się zastanawiam, czy to nie jest też tak, że wewnątrz Platformy jest jakaś siła, która próbuje usilnie zaszkodzić Ewie Kopacz.
Myślę, że to <laughs> zbyt daleko idąca teoria spiskowa.
Bo proszę zobaczyć, nie, ale proszę zobaczyć, jej wystąpienie medialne było bardzo słabe. Reprezentacja była bardzo słaba. Nie dlatego, że ona jest słaba, tylko dlatego, że ktoś jej źle doradził. Po czym te dwie katastrofy, jedna po drugiej, pan Ostachowicz, pani Wasiak.